No, witajcie po bardzo długiej przerwie. Długo się bardzo nie nagrywało. No, postanowiłem w końcu coś tutaj zadziałać w tej kwestii. No, może do rzeczy. Tutaj widzicie ten mój zbiornik na tych wcześniejszych filmach. Taka mała aktualizacja, jak to teraz wszystko wygląda. No tutaj, jak możecie zauważyć, te brareum, które zawsze tak wychwalałem, że rośnie, że się rozrasta. No rozrosło się niesamowicie. Rybów nie ma za dużo, to dokupiłem parę sztuk z pteropogonów, które miałem. Już dwa razy wypuściły pteropogony młode. No niestety nie udało mi się ich odłowić. Przetrwały dwa, które są tutaj. Już podrosły. Dolewka jest taka jak była, czyli tak mówiłem kiedyś, że zrobiłem taki eksperyment i zrobiłem dolewkę z wody źródlanej, która tam ma bardzo dużo wapnia, magnezu, żelaza. No, koralowcom to w ogóle nie przeszkadza. Wszystkie tak mniej więcej rosną. Parę koralowców stąd oczywiście też wyleciało. Nie z tego z powodu, że się tam coś z nimi działo, tylko po prostu no koledzy się uparli, jeden chciał trochę tego, drugi chciał trochę tego. Ja mówię, nie, nie będę łamał. Rozdałem też parę koralowców. No a tu z twardych koralowców przybyła mi Milka. Pompuje się dość ładnie. Ukwiał jest tam z tyłu. Troszkę się przemieścił, cały czas był przeważnie w tym samym miejscu. Tutaj dołożyłem taką skałkę, jak widzicie, porośniętą. Tą jedną ściankę tutaj nie czyszczę, zostawiam to jeżowcom, żeby sobie tam jadły. Niezbyt mi to tam przeszkadza. Małż tutaj, jak możecie zauważyć, jest cały czas. Raczej nie urósł nic. Nie wiem, może bardzo długo po prostu rośnie, ale otwiera się. Nic mu takiego nie ma.
No, zmieniłem sprzęt do nagrywania. Ten, którym tutaj nagrywam, to jest akurat iPhone 11 Pro. Bardzo fajnie trzymie barwy przy nagrywaniu. Samsung niestety sobie nie radził z nagrywaniem przy takim oświetleniu. Ja może zmienię oświetlenie trochę. O, widzicie, teraz jest bardziej takie na niebiesko. No a tutaj widzicie, ten telefon widzi te kolory, tą zieleń, czy jakąś tam czerwień. Tutaj jeszcze dokupiłem takie szczepki zoa. Możecie zauważyć tam, o, takie pomarańczowe. I tą talerzówkę też tam takie kawałki na próbę. Trochę się tu chyba odbijam, no ale nic z tym nie poradzę we szkle. Także tak wygląda akwarium na dzień dzisiejszy. Te brareum, jak widzicie, tam u samej góry na tym grzebieniu tam poprzyklejałem. Rozrosło się na całym grzebieniu. Tam z tyłu na szybie za tym sarkopytonem też tam rośnie. No trochę ten sarkopyton tam przeszkadza. No ale nie mam gdzie zbytnio go przełożyć. Także tak to wygląda dzisiaj. Akwarium już dość trochę ma. Tak niektórzy na kanałach mówią, że nawet potrafi dojrzewać przez rok czasu. Powiem Wam, że jestem skłonny się z tym zgodzić. Oczywiście dolewam tak co 2 dni po 10 ml bakterii. Bakterie używam. Zaraz Wam pokażę. O, może o tych bakterii tutaj używam. No to znacie te bakterie, to są te strasznie śmierdzące, ale bardzo dobre bakterie. Używam ich cały czas. Zauważyłem po prostu, przez jakiś czas nie lałem bakterii, ale powiem Wam, że zauważyłem, że jeśli się bakterii nie dozuje, to zaczyna się ta woda taka jakaś, no nie za bardzo Wam powiem, robić, mi się wydaje. Możliwe, że to jest spowodowane tym, że tych bakterii jest w tej wodzie trochę za mało.
I ta biologia nie do końca działa tak, jak ma działać. Także dozuję co parę dni bakterie. No i to raczej wszystko. No jeszcze trochę też, wiecie, robiłem tej wódki z tym octem i cukrem. Też dozowałem, ale teraz ostatnio przestałem. Chyba raczej jednak może kupię sobie ten preparat NO3PO4X, także i po prostu będę tego trochę dozował. Tutaj ta skałka, jak widzicie, nie wiem, jak dokładnie się ten koralowiec nazywa na tej skałce. Dość gęsto nawet jest. Ja wziąłem go ze sklepu z Aquaświatu z Katowic. On był bardzo taki, no rzadko taki, te polipy. U mnie to trochę, powiem wam, lepiej wygląda. Mocniej, mocniej, więcej tych polipów się otwarło. Bardzo fajna, taka duża skała. I powiem wam, wcale niedrogo, bo chyba 170 zł dałem za tą skałę taką dość dużą. Nie, ile będzie ona ważyła, na pewno jest gdzieś około 3 kg. Także eufilie rosną. Teraz robiłem podmiankę 4 dni temu, 40 litrów. Zrobiłem podmianki. Dodatkowo jeszcze dzisiaj 20 litrów podmieniłem z tą solą Aquaforestu Sea Salt. Taka, wiecie, średnia półka, nie jest to sól zbytnio jakaś taka rafowa, ale i teraz postanowiłem trochę tych podmianek zrobić, no bo tych ryb mi troszkę tu przybyło. Także co jakieś 2 tygodnie jakaś taka podmianka 40-litrowa, ewentualnie co tydzień 20 litrów podmianki, żeby jednak te parametry tam w tej wody jakoś wyglądały takie przyzwoite. No po gonioporze, jak widzicie, goniopora się strasznie pompuje, bardzo mocno, fajna taka. Czyli sądzę, że po gonioporze można sądzić, że warunki, parametry wody są ok i nie ma jakiegoś takiego większego problemu.
No ale to tak jak ktoś zaczyna, to mogę powiedzieć tylko, że no jednak trzeba troszkę uważać i przy zakładaniu zbiornika, no ja zawsze się spieszę, ja nie mam tej cierpliwości, ale jednak mi się wydaje takie rozsądne 2 miesiące trzeba odczekać, żeby jakiekolwiek koralowce przynieść do zbiornika. No długo to wam powiem trwa, długo. Nie wiem, jak można zrobić, żeby to było szybko. Ja to zrobiłem szybko. Te koralowce się z początku nie pompowały tak fajnie, ale to jakoś to przeszło. Także tak to wygląda. No jeśli wam się podoba zbiornik, to zapraszam też do komentarzy. Możecie napisać, czy wam się to podoba, czy nie podoba, czy co sądzicie o tej dolewce z tej wody źródlanej. No tam opis tej wody źródlanej przy tym źródle jest, także myślę, że nie ma w tej wodzie jakichś metali ciężkich. Ja też tutaj mam taką olbrzymią na sampie lampę UV. Tu akurat czyściłem trochę odpieniacz dzisiaj. Taka dość duża, powiem wam, lampa UV, ostatnio włączona, jak były te nowe ryby, żeby jakiegoś czasem, wiecie, choroby nie przyniosły, czy coś w tym stylu. Także tutaj jest taka fajna rybka, nie wiem, jak ona się nazywa. Ktoś wie, to podobno ona rośnie bardzo duża. No zobaczymy. Fajna, fajna, wygląda jak krowa Milka. <laughs> Także, no i ten mój tam borsuczek, który troszkę urósł. Musiałbym sobie przeglądać stare filmy, to dwie babki oczywiście, ta królewska, jeszcze jedna tam taka. Cały czas tutaj przesiewałem ten piasek. Powiem wam, nie zbiera się, jak babki macie, to nie zbiera się żaden jakiś tam syf, jakiś coś. Jest wszystko w porządku. Tutaj tą gonioporę troszkę mi obsypywała, podłożyłem ją na takiej płaskówie, jak możecie zauważyć. Fajna, taki płaski, taki żywa skała kupiłem w Ezoa w Katowicach, na Witosa, u pani Ewy. Bardzo pozdrawiam. Jak ktoś ma blisko do Katowic, to polecam Ezoa z Katowic. Piękne, duże koralowce, ładne, super. Pani Ewa zawsze tam może coś doradzić. Dużo zawsze tych koralowców ma. Także No i to co? To by było może na tyle. Za jakiś czas się znowu spotkamy. Nagramy jeszcze jakiś filmik. Coś tam sobie poopowiadamy. Także pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów i nie tylko. Zapraszam na kanał do komentowania. No, to trzymajcie się, do następnego razu.